Witajcie, kochani. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o kolejnej książce Elżbiety Cherezińskiej Królowa. Jest to oczywiście kontynuacja powieści Harda. Kolejna piękna opowieść Elżbiety Cherezińskiej. Kolejna bardzo interesująca lekcja historii. Świętosława wraca do Danii z wygnania po śmierci Swena i staje się głównym doradcą Knuta, który wyrusza na podbój Anglii. Zwycięstwo militarne to jedno, a faktyczne zapanowanie nad podbitym krajem to zupełnie inna sprawa. Do tego potrzeba doświadczenia i talentu dyplomatycznego, a nawet przebiegłości. A to są niewątpliwie atuty Świętosławy, z których Knut chętnie korzysta. A w Polsce? W Polsce wojny Bolesława Chrobrego z cesarzem Henrykiem i w końcu wyprawa na wschód. Dużo się działo i trzeba być wybitnym graczem, by nie przegrać grając jednocześnie na kilku frontach. A wszystko to zwieńczone koronacją, pierwszą koronacją w dziejach naszego państwa. Ale to też jest wyzwanie dla chętnych poznania tamtych czasów. Trzeba dobrze się przyłożyć do lektury, by niczego nie przeoczyć. Czytając o tych zamierzchłych czasach, trudno jest nie zadumać się nad relacjami między ludźmi i nad rolą, jaką mieli do odegrania. Rodzice decydowali o losie swoich dzieci, które nie miały zupełnie nic do powiedzenia w sprawie swojej przyszłości. Szczególnie jaskrawo widać to w przypadku rodów panujących, bo tam każdy miał do wypełnienia rolę w układankach politycznych. Synowie albo mieli być następcami tronu, albo mieli robić karierę jako duchowni. Córki miały z kolei być gwarantami różnych sojuszy, wychodząc za mąż za właściwych kandydatów. Oczywiście nie zawsze sprawy układały się po myśli władców, gdyż niektórzy synowie na przykład nie chcieli cierpliwie czekać, aż tron się zwolni i dochodziło do ostrych sporów.
I wtedy ktoś był skracany o głowę lub zjadał nie całkiem strawną wieczerzę i sprawa była załatwiona. W tamtych czasach ciągle prowadzono wojny. Można nawet odnieść wrażenie, że było to istotą życia ludzi z tamtych czasów. Nie mogli zbyt długo wysiedzieć, nie podejmując kolejnej wyprawy przeciwko jednemu czy drugiemu sąsiadowi. A wieczyste pokoje zawierane po każdej wojnie zwykle kończyły się z nastaniem najbliższej wiosny, kiedy można było znowu wyruszyć na wojnę. Jeśli przetrwały 2 lata, to już było dużo. Młodzi książęta od najmłodszych lat byli do tego sposobieni, nic więc dziwnego, że byli tacy niecierpliwi. Każdy chciał walczyć, by okryć się chwałą zwycięzcy. Ale nie tylko dzieci możnych nie mogły decydować o swoim losie. Wielu innych, szczególnie ci, którzy z jakiegoś powodu wpadli w oko swojemu panu, musieli pożegnać się ze swoim prywatnym życiem. Również w powieści Królowa przewijają się takie postacie: Dusza i Duszan, cienie i przyjaciele Świętosławy i Bolesława, Wilkomir i Wielki Ulf, bardzo szczególni ochroniarze, też przyjaciele królowej, Wilczan, syn Wilkomira, jej topornicy i całe zastępy innych ludzi, którzy podążali za Świętosławą i Bolesławem i innymi władcami, bez względu na okoliczności i miejsce, i nigdy nie mogli nawet się zająknąć, że coś im nie pasuje. Wielu z nich przypłaciło tę służbę przedwczesną śmiercią, ale w tamtych czasach było to zupełnie naturalne. Królowa to bardzo ciekawa lekcja historii, oczywiście z daleko idącymi uproszczeniami, bo inaczej nie byłaby tak fascynującą opowieścią. Nie ma w niej miejsca na liczne przypisy i roztrząsanie różnych wątpliwości. To autorka ostatecznie decyduje, kto jakim był człowiekiem i jak potoczyły się losy. To w końcu nie jest praca naukowa, a za to jest to opowieść o niezwykłej kobiecie, mądrej i odważnej, ale też bezwzględnej.
Oddanej swoim najbliższym i swoim ojczyznom. Wokół niej przewija się arcyciekawa galeria ludzi. Są bezgranicznie oddani przyjaciele, ale są też zwykłe gnidy, zdrajcy, różne męty. Jak już powiedziałem wcześniej, Królowa Elżbiety Cherezińskiej nie jest pracą naukową, więc autorka mogła popuścić wodze swej fantazji i zrobiła to z wielkim rozmachem. A mimo to czytelnik wierzy, że było właśnie tak, jak jest napisane w książce. Są jednak dwa fragmenty niczym z prozy fantasy. No, nic nie ma przeciwko temu gatunkowi powieści, wręcz przeciwnie, kilka z nich mi się nawet podobało, ale takie wtręty w tej akurat powieści po prostu mi nie pasują, bo są z zupełnie innej bajki. Nie na taką konwencję się umawialiśmy. Więc opowieść o spotkaniu Olafa Tryggvasona z Bjarnim, synem wesołego niedźwiedzia, choć niewątpliwie intrygująca, czy też opowieść o wkraczaniu Świętosławy do świata zmarłych, choć dająca sporo do myślenia, jakoś mi tu nie pasują. Żeby jednak nie było, całość jest naprawdę fascynująca i godna polecenia. A teraz już dziękuję za uwagę i zapraszam na następną pogadankę. Czekam na Wasze opinie, a jeśli się podobało, no to łapka w górę. Dziękuję, do widzenia.